Jeszcze tylko dziewięć dni do końca promocji. Bezpłatna instalacja H B O. Kandydat na prezydenta o nieposzlakowanej opinii?
Gubernator Jack Stanton mnie uwiódł.
Oddana żona
Przeżyjesz. Znajdziemy na to sposób.
i sztab ludzi, którzy go bronią.
Przyznasz się, że wrobiłeś Stantona, albo zginiesz.
Czy w drodze do celu nie nadużyje ich zaufania?
Nie powstydzisz się udziału w tej kampanii.
Laureatka Oscara Emma Thompson i John Travolta w filmie Barwy kampanii. Premiera w H B O w niedzielę szesnastego kwietnia.
Powiadają, że gdy uczeń jest gotowy, zjawia się mistrz.
Trening czyni mistrza.
Wiesz, co z tym robić?
Szczególnie gdy nauczycielem jest sam Zorro.
Szpiczasty koniec wpycham w przeciwnika.
A sprzymierzeńcem miłość. Antonio Banderas, Catherine Zeta-Jones i Anthony Hopkins. Maska Zorro. Premiera w H B O w niedzielę dwudziestego trzeciego kwietnia. Bezpłatna instalacja H B O. Zadzwoń i zamów H B O do domu. zero osiemset jeden trzydzieści trzy trzydzieści trzy trzydzieści trzy.
Zapraszamy na film. Podczas napadu na bank żona kaznodziei zostaje zakładniczką rabusia. Co z tego wyniknie, dowiecie się już za chwilę. Susan Sarandon w filmie produkcji H B O Ziemskie namiętności.
Jeszcze tylko dziewięć dni do końca promocji. Bezpłatna instalacja H B O. Jeśli wracając z pracy zastanawiasz się, czy spotka cię coś niezwykłego, jeśli przychodzisz do domu, włączasz telewizor, a tam nic, ta sama nuda co zwykle. Jest ci potrzebne H B O. To coś więcej niż zwykła telewizja. To ekskluzywny kanał filmowy. Co to znaczy? To znaczy, że filmy z największych wytwórni, czyli Disneya, Columbii i Warner Brothers, właśnie u nas zobaczysz po raz pierwszy na małym ekranie.
Nasz program układamy tak, że sam wybierzesz seans, który ci odpowiada. A wszystko obejrzysz siedząc w ulubionym fotelu. Najlepsi aktorzy w najlepszych, często oscarowych rolach. Wielkie hollywoodzkie superprodukcje, ekstra komedie i filmy akcji. Aby je zobaczyć już teraz, potrzebne jest ci H B O. H B O, twoje domowe kino. Bezpłatna instalacja H B O. Zadzwoń i zamów H B O do domu. zero osiemset jeden trzydzieści trzy trzydzieści trzy trzydzieści trzy. Zapraszamy na Ostry Piątek w H B O. Tajemnicza grupa przestępcza uprawiająca staroindiańskie obrzędy w filmie akcji Czarny Świt. Z cyklu Bohaterowie kina akcji Steven Seagal. Wyznania w taksówce, część piąta, Las Vegas. Ostry Piątek, trzydziestego pierwszego marca, początek o dwudziestej. W każdą niedzielę w H B O największe hity filmowe. Nicolas Cage i Meg Ryan w romantycznej historii Miasto Aniołów. Antonio Banderas i Anthony Hopkins w filmie przygodowym Maska Zorro. John Travolta i Emma Thompson w czarnej satyrze na amerykańską politykę Barwy kampanii. A w tym tygodniu Adam Sandler i Drew Barrymore w romantycznej komedii Od wesela do wesela. Zapraszamy. Zapraszamy na zupełnie nowy program Marcina Dańca. Gadaniec. W tym odcinku reżyser Marcin Daniec i producent Grażyna Torbicka będą kompletować obsadę nowego polskiego filmu. O rolę starają się Bogusław Linda, Olaf Lubaszenko i Katarzyna Figura. Gadaniec, plan filmowy. Premiera w H B O w niedzielę dziewiątego kwietnia. Jeszcze tylko dziewięć dni do końca promocji. Bezpłatna instalacja H B O.
Pan Frank Sinatra.
Bogaci, wpływowi, sławni i ludzie sukcesu lat sześćdziesiątych.
Panie i panowie, senator John F. Kennedy.
Kulisy ich życia i kariery.
Co w nim takiego jest?
Wielkie skandale.
Świetnie się bawię.
Ciemne interesy.
Mnie wyświadczysz przysługę.
Miłość i nienawiść.
Drań.
Joe Mantegna, Ray Liotta. W filmie produkcji H B O Ludzie rozrywki. Premiera w H B O w sobotę pierwszego kwietnia.
Powiadają, że gdy uczeń jest gotowy, zjawia się mistrz.
Trening czyni mistrza.
Wiesz, co
Niełatwo uwolnić się od kobiety, a zwłaszcza jeśli jest agentką. Już za chwilę w H B O thriller Lot gołębicy.
Zapraszam Państwa na spotkanie ze mną i moimi gośćmi dwudziestego czwartego grudnia o dwudziestej w H B O.
Grudzień w H B O to świąteczne hity. W niedzielne wieczory proponujemy siedem lat w Tybecie, spotkanie z Dalaj Lamą całkowicie odmieni życie pewnego podróżnika. W roli głównej Brad Pitt. Wesley Snipes jako zbiegły przestępca i Tommy Lee Jones podążający jego śladem w filmie sensacyjnym Wydział Pościgowy. Dustin Hoffman i Robert De Niro wywołują wojnę na niby w komedii Fakty i Akty oraz Leslie Nielsen jako Pan Magoo. A w soboty? Mark Wahlberg i Lou Diamond Phillips jako mordercy do wynajęcia w czarnej komedii Mocne uderzenie. Casper Van Dien wmanewrowany w napad na bank w filmie sensacyjnym Na granicy. Bill Pullman i Ben Stiller wspólnie rozwiązują skomplikowaną zagadkę kryminalną Plus minus zero. W świątecznym odcinku H B O na stojaka Marcin Daniec i jego goście, czyli Tłok Show, wydanie świąteczne. Poza tym szokujące dokumenty z cyklu Bez cenzury. W każdy poniedziałek o dwudziestej komedia, a w każdy wtorek kino akcji, też o dwudziestej. Zapraszamy! To miała być prosta robota.
To dla nas szansa na lepsze życie.
Ale już na początku wszystko poszło nie tak. Na dodatek czeka ich niespodzianka.
Marcus Wins to nasz człowiek. Jestem agentem.
Ucieczka wydaje się nie mieć sensu. W filmie Kiefera Sutherlanda Ostatni skok. Strzela niezwykle celnie. Ucieka nad wyraz skutecznie. Kocha zawsze gorąco.
Nie mogę znieść myśli, że ktoś mógłby mnie przestać lubić.
That sounds pretty dysfunctional.
Odstajesz od normy.
Mark Wahlberg w filmie Mocne uderzenie. Premiera w H B O w sobotę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć.
Chłopaki, czas zwiększyć napięcie. Mamy bilety w pierwszym rzędzie. Na koniec świata. Musicie to zobaczyć.
Steve Buscemi. Armageddon. Premiera w H B O w niedzielę drugiego stycznia.
Zapraszamy na film.